Obok słynnego Göbekli Tepe, jednego z najbardziej zagadkowych stanowisk archeologicznych na świecie, odkryto komnatę sprzed około 11 tysięcy lat, która wzbudziła ogromne zainteresowanie środowiska naukowego. Znajduje się ona w Karahantepe, miejscu położonym niespełna 35 km na wschód od Göbekli Tepe, a badacze od lat podkreślają, że oba stanowiska są ze sobą nierozerwalnie powiązane, tworząc fragment większej sieci prehistorycznych ośrodków znanej jako Taş Tepeler. To właśnie te tereny, rozciągające się w regionie Sanliurfa w południowo-wschodniej Turcji, uchodzą za kolebkę jednej z najstarszych monumentalnych konstrukcji w dziejach ludzkości, powstałych na długo przed wynalezieniem pisma, a nawet przed udomowieniem zwierząt i rozpoczęciem rolnictwa. Karahantepe, choć przez wiele lat pozostawało w cieniu słynniejszego sąsiada, w ostatnich sezonach wykopaliskowych zaczyna przyciągać coraz większą uwagę. Odsłonięto tam komnatę wykłutą w litej skale, w której stoją masywne filary o charakterystycznej formie przypominającej literę T oraz wyjątkowo realistyczne rzeźby, w tym przedstawienie ludzkiej postaci o wyraźnie zaznaczonych rysach twarzy. Tego typu znalezisko jest absolutnym ewenementem wśród odkryć z epoki preceramicznego neolitu, ponieważ dotychczas większość rzeźb z tamtego okresu była schematyczna i symboliczna. A tutaj mamy do czynienia z czymś, co wymagało nie tylko rozwiniętej techniki obróbki kamienia, ale również zaawansowanego myślenia artystycznego i doskonałego zrozumienia ludzkiej anatomii. Archeolodzy prowadzący wykopaliska podkreślają, że komnata ta była prawdopodobnie miejscem rytuałów o nieznanym znaczeniu, a ogrom pracy, jaki włożono w jej wykonanie, dowodzi, że ludzie zamieszkujący ten region byli w stanie organizować się w większe grupy, planować długotrwałe przedsięwzięcia i poświęcać wiele czasu na budowę struktur nie mających bezpośredniego związku z przetrwaniem. To właśnie takie odkrycia zmieniają nasze rozumienie wczesnych społeczności, które jeszcze do niedawna opisywano jako prymitywne, rozproszone grupy myśliwych i zbieraczy. To, co wydarzyło się w Karahantepe, automatycznie zwróciło uwagę na Göbekli Tepe, ponieważ oba miejsca, mimo że oddzielone kilkudziesięcioma kilometrami, należą do tego samego kręgu kulturowego i powstały mniej więcej w tym samym okresie. Pod koniec ostatniej epoki lodowcowej, około 9600 roku przed naszą erą.
Göbekli Tepe, odkryte w latach 90. ubiegłego wieku, już wcześniej rewolucjonizowało nasze spojrzenie na początki cywilizacji. Gigantyczne kamienne filary ustawione w kręgach, precyzyjnie wyryte wizerunki zwierząt i złożone symbole dowodziły, że ludzie tamtych czasów potrafili nie tylko organizować się w duże grupy, ale także myśleć abstrakcyjnie i tworzyć konstrukcje, które wymagały zaawansowanej wiedzy inżynieryjnej. Przez długi czas sądzono jednak, że odkryta część Göbekli Tepe to jedynie niewielki fragment całego kompleksu. Geofizyczne badanie terenu, w tym analizy przeprowadzone za pomocą georadaru, już kilka lat temu ujawniły istnienie co najmniej 20 kolejnych struktur ukrytych pod ziemią, które czekają na odsłonięcie. Do tej pory archeolodzy odkopali zaledwie około 10% całego stanowiska, co oznacza, że ogromna część tej prehistorycznej zagadki wciąż pozostaje pod warstwami ziemi. Badacze przewidują, że wśród tych ukrytych struktur mogą znajdować się kolejne komnaty podobne do tej w Karahantepe, być może nawet bardziej imponujące i jeszcze lepiej zachowane. Nie dziwi więc, że nowe odkrycia rozbudzają wyobraźnię nie tylko naukowców, lecz także autorów alternatywnych teorii. Jednym z najbardziej znanych jest Graham Hancock, brytyjski publicysta, który od lat twierdzi, że Göbekli Tepe i podobne miejsca to ślady zaginionej cywilizacji sprzed końca epoki lodowcowej. Według niego budowniczowie tych monumentalnych struktur mogli być ocalałymi z globalnej katastrofy, jaka miała zakończyć ostatnie zlodowacenie. Hancock sugeruje, że to oni przekazali wiedzę łowcom-zbieraczom, którzy dzięki temu byli w stanie wznosić skomplikowane konstrukcje zupełnie niepasujące do obrazu prymitywnych społeczności epoki kamienia. Teorie Hancocka, choć szeroko komentowane, budzą ogromne kontrowersje w środowisku akademickim. Zdecydowana większość archeologów podchodzi do nich sceptycznie, wskazując, że nie ma żadnych jednoznacznych dowodów na istnienie zapomnianej cywilizacji, która miałaby przekazać swoją wiedzę ludziom epoki kamienia. Badacze przypominają, że niezwykłe osiągnięcia społeczności Göbekli Tepe czy Karahantepe mogły być efektem naturalnego rozwoju, stopniowego gromadzenia doświadczeń, organizowania się w coraz większe grupy i tworzenia pierwszych form złożonej struktury społecznej. Według tej wersji monumentalne budowle były rezultatem ewolucji kulturowej, a nie tajemniczego impulsu z zewnątrz.
Mimo to wielu ludzi trudno przekonać do tej prostej, naukowej interpretacji. Kiedy patrzymy na ogromne filary, z których część waży po kilkanaście ton, na misternie wyryte wizerunki zwierząt i skomplikowane symbole, naturalnie rodzi się pytanie. Jak łowcy-zbieracze, którzy według tradycyjnego obrazu historii dopiero co zaczynali oswajać się z rolnictwem, mogli stworzyć coś tak monumentalnego? Właśnie dlatego pojawiają się głosy, że może ci ludzie nie byli tak prymitywni, jak ich przedstawiamy, albo wcale nie byli sami. To właśnie tutaj pojawiają się bardziej śmiałe, choć czysto hipotetyczne teorie. Niektórzy badacze niezależni inspirują się słowami Hancocka. Sugerują, że nasi przodkowie mogli mieć kontakt z bardziej rozwiniętą grupą ludzi. Być może ocalałymi z innego, wcześniej rozwiniętego ośrodka cywilizacyjnego, który zniknął w wyniku globalnego kataklizmu. Inni, idąc jeszcze dalej, dopuszczają możliwość, że pomoc mogła nadejść spoza naszej planety. Te hipotezy, choć nie poparte żadnymi dowodami, regularnie powracają w dyskusjach. Zwłaszcza gdy pojawiają się nowe, tak zaskakujące odkrycia jak komnata w Karahantepe. Naukowcy jednak nie zamierzają opierać się na domysłach. Planowane są kolejne sezony wykopalisk, które mają rzucić więcej światła na tajemnice tego regionu. Badacze podkreślają, że Karahantepe to dopiero początek nowego etapu w badaniach nad prehistorycznymi społecznościami Anatolii. Dzięki nowoczesnym technikom, takim jak georadar i analizy mikroskopowe osadów, możliwe jest badanie struktur bez ich natychmiastowego odkopywania, co pozwala wstępnie mapować teren i wybierać najciekawsze miejsca do eksploracji. W przypadku Göbekli Tepe sytuacja jest jeszcze bardziej ekscytująca. Odkryto dotąd jedynie 10% kompleksu, a geofizyczne skany wyraźnie pokazują, że pod ziemią kryje się znacznie więcej. Wielkie pierścieniowe konstrukcje, kolejne filary i być może komnaty podobne do tej w Karahantepe wciąż czekają, by ujrzeć światło dzienne. Każdy kolejny sezon wykopalisk może przynieść przełom, który zmusi nas do ponownego przemyślenia tego, co wiemy o początkach cywilizacji. Gdy patrzymy na te monumentalne budowle sprzed 11 tysięcy lat, trudno nie zadać sobie pytania, czy naprawdę wszystko, co widzimy, było dziełem ówczesnych łowców-zbieraczy? A może istniał ktoś, kto podał im pomocną dłoń? Jedno jest pewne. Karahantepe i Göbekli Tepe wciąż skrywają sekrety, a każda nowa, odsłonięta warstwa ziemi może zmienić wszystko, co do tej pory sądziliśmy o początkach naszej cywilizacji.
Co jeszcze leży ukryte pod piaskami Anatolii? I co jeśli odpowiedź na to pytanie całkowicie zmieni naszą historię? Czy jesteśmy na to przygotowani?